Zaczynamy. Proszę Państwa, dzisiaj będę promował tę książkę i opowiem Państwu o swoich przygodach z Żydami. Nie było ich wiele, ale wszystkie były godne uwagi. I nie będzie to opowieść o Józefie Orle, pozdrawiam Józefa, ale o kimś zupełnie innym. Otworzyłem sobie kiedyś skrzynkę pocztową mojej żony, gdzie przychodzi czasem korespondencja firmowa, w zasadzie większość tej korespondencji, i znalazłem list z Jerozolimy, napisany przez profesora Scholla Stampfera. O profesorze Stampferze słyszałem już wcześniej, ponieważ on się zajmuje historią Rzeczpospolitej, Żydów w Rzeczpospolitej w XVII wieku. No i tam pisze różne prace polemiczne, biorące w obronę Bohdana Chmielnickiego. I jego relacje z Żydami w czasie wojny z Polską. I Scholl Stampfer, pan już mocno leciwy, napisał do mnie list z takim pytaniem dosyć stanowczym: gdzie książka o wołach? No więc był to moment, kiedy myśmy nie mieli książki o wołach, bo produkcja książki o wołach to jest bardzo duży wysiłek finansowy, no i bardzo dużo czasu pochłania ta produkcja ze względu na mapy oraz na jakość, jaka została wypracowana przez Jarosława, kiedy jeszcze z nami pracował i kiedy te książki robił. Więc książka ma dobrą okładkę, raczej bym powiedział świetną okładkę, środek jest znakomicie zaprojektowany. No i są te nieszczęsne mapy na kredowym papierze, które być muszą, żeby to spełniało jakieś standardy <clears throat> i żeby było widać w ogóle, o co chodzi. No więc sklejenie tego do kupy i wydrukowanie zajmuje czas i kosztuje dużo pieniędzy, bo nikt tak nie robi. A te mapy trzeba wklejać tam ręcznie. Więc ja te woły, za pozwoleniem Anny Baszanowskiej, spadkobierczyni praw autorskich po Janie Baszanowskim, jej mężu, wydaję okazyjnie raz na parę lat, z jakimś tam minimalnym zyskiem. No i to się właśnie półtora roku temu skończyło i na razie nie wznawiamy, może w przyszłym roku, jak pani Ania nam pozwoli. No ale to wracamy do Scholla Stampfera. Gdzie książka o wołach? Ja mówię, kochany, nie ma, no. Skończyła się, ale i on potrzebuje. Miałem jeden egzemplarz. Zachowałem go sobie, żeby mieć i żeby już nie wznawiać tej książki, no bo to naprawdę jest mozuł i ryzyko. No ale myślę, skoro taki ważny profesor z Jerozolimy mnie prosi, to mówię, a sprezentuję mu ją. No i powiedziałem, że mam jeden uszkodzony egzemplarz, i mu go wyślę. Bardzo się zarzekał, nie chciał, powiedział, że zapłaci, no ale ileż ja mogłem wziąć <laughs> i jakim sposobem, <laughs> żeby on mi te pieniądze przelewał z Jerozolimy za jedną książkę. No nie wygłupiajmy się. Więc zagiąłem trochę okładkę, walnąłem w nią czymś ciężkim, powiedziałem, że uszkodzone i ma za darmo. No i tak zacząłem z nim dyskusję. On bardzo taki pan stanowczy, lekko wycofany, no a ja bywam namolny, no nie ukrywam tego i jak już się czegoś czepię, no to uporczywie dążę do celu. Próbowałem się tam różne rzeczy u niego dowiedzieć i rzeczywiście wielu spraw się dowiedziałem. Natomiast on w końcu przerwał tę naszą <laughs> korespondencję, bo miałem już dosyć. Ja go rozumiem, to nie to, żebym tu <clears throat> miał jakieś pretensje do profesora Stampfera. I otóż profesor Stampfer, mam nadzieję, że jest w dobrym zdrowiu i ciągle pracuje, pisze pracę o handlu żydowskim w Rzeczpospolitej XVII wieku. Oczywiście w całości opartą na Schipperze i jakichś źródłach, które tam ma do dyspozycji w Jerozolimie. Ja, proszę Państwa, wydając dzisiaj drugą książkę Ignacego Schippera, bo pierwszą, jak Państwo pamiętacie, była dwutomowa historia handlu żydowskiego na ziemiach polskich. Pomyślałem sobie, że tak naprawdę bez pracy ludzi takich jak Schipper, bez tego mozołu, który oni wykonali za pieniądze różnych towarzystw kupieckich, warszawskich, przedwojennych. Ja nie mówię tylko ale też innych historyków mam tutaj na myśli, z Krakowa, wszystkich tych, którzy pracowali w początku, w pierwszej połowie XX wieku w Polsce, bez ich pracy dzisiaj nie można by było nic napisać. Dlatego, że wszyscy, którzy zabierają się za tę pracę, mają, no, nie są w stanie się w ogóle poruszać po materiale bez nich. To jest niezwykłe. Dlatego, proszę Państwa, a i praca to jest niezwykle mozolna. Rozmawiając z profesorem Scholem Stampferem, no w pewnym momencie tak doszliśmy do takich wniosków bardzo, i opisu zjawisk bardzo ogólnych, no bo po co piszemy, tak? No ja mówię, że no, moja publicystyka jest no właśnie taka bardziej rozrywkowo-sensacyjna. On powiedział, że mnie interesują liczby, tak? Obojętnie co by to miało nie znaczyć. Proszę Państwa, nie da się prowadzić dzisiaj działalności badawczej, naukowej, publicystycznej bez książek autorów takich jak Ignacy Schipper i dziwaczne jest to, że oni nie są wznawiani. No więc my będziemy ich wznawiać. Walorem tej książki największym moim zdaniem jest powoływanie się na źródła, w tym źródła arabskie. Dzisiaj, kiedy mamy epokę informacji i łatwego dostępu do informacji, dostęp do źródeł arabskich dla ludzi chcących do nich dotrzeć nie powinien stanowić żadnego problemu. Pytanie tylko, żeby skąd wziąć w ogóle adresy. No to ja wam mówię skąd, stąd, z Schippera.
Jeżeli ktoś chce, bo bez niego nie będziecie wiedzieli, co to są za książki, gdzie co się znajduje i czego szukać. No więc ten problem jest już za wami, za tymi wszystkimi osobami, które próbują się zainteresować historią średniowiecza VIII, IX i X wieku na terenie od Wołgi po Odrę, czy tam nawet Łabę i Wełtawę. To przeczytacie tą książkę, już będziecie wiedzieli, na czym budować swoje narracje. Poza tym, proszę Państwa, Ignacy Schipper i jego koledzy po fachu, pracujący w tym samym czasie co on, byli wolni od wszelkich komunistycznych obłędów i wynikających z nich innych obłędów, z którymi my dzisiaj mamy do czynienia. Nie mieli też żadnych ograniczeń, bo ten świat, w którym żyli, nie znał jeszcze cenzury. Więc ani takiej twardej cenzury, ani cenzury miękkiej, którą mamy dzisiaj, czyli takiej cenzury sugestywnej, że się komuś mówi, na co ma zwrócić uwagę, żeby było dobrze, prawda? Tego wszystkiego w książce Schippera nie ma. On to robi dla siebie, on to robi po to, że są ogłaszane konkursy i on zamierza je wygrywać, za co zbiera nagrody, no i też z pasji badawczej. Proszę Państwa, być może jeszcze kiedyś wydamy jakąś książkę Ignacego Schippera, ale też, jak mówię, przygotowanie tych książek do druku nie jest łatwe. Stąd ich cena nie jest taka znowu niska, dlatego że no ja muszę zapłacić za to wszystko, przecież wiadomo, że nie siedzę nad tym sam. Mam tyle zajęć, że w zasadzie nad niczym nie mogę siedzieć sam. I wyręczam się już tylko ludźmi, którzy sami się do mnie z rozmaitymi propozycjami zgłaszają. Proszę Państwa, od czego zaczyna Ignacy Schipper swoją przygodę z opisaniem stosunków gospodarczych Żydów w Polsce w średniowieczu? Od tego, co wszyscy poszukiwacze sensacji związanych z Żydami lubią najbardziej, czyli od państwa Chazarów. Czym było państwo Chazarów? Wszyscy mniej więcej wiedzą. Olbrzymim organizmem gospodarczym, który obejmował tereny od Wołgi po Dniepr. A jak twierdzi Maksymilian Gumplowicz, którego prac chyba już nikt nie czyta, obejmował ten organizm państwowy także tereny dzisiejszej Polski, czyli według niektórych badaczy, nie według Schippera, który tę hipotezę zwalcza, ale według Gumplowicza państwo Chazarów sięgało, obejmowało także państwo Polan, czyli my jako historyczni Polacy należelibyśmy we wczesnym okresie swojej państwowości do olbrzymiego organizmu państwowego Chazarów, zarządzanego, a jakże, przez Kagana, który był wyznania mojżeszowego. Dlatego, że Chazarowie Elity rządzące w Chazarii to były elity żydowskie, które przyjęły judaizm. Skąd się w ogóle Żydzi wzięli nad Wołgą i nad Dnieprem, na stepach pontyjskich? No proszę Państwa, zostali wypchnięci z Bliskiego Wschodu, po pierwsze przez prześladowania, jakie nastąpiły po ekspansji Arabów i z powodu prześladowań, które nastąpiły w Bizancjum. Schipper o tym wszystkim pięknie pisze. Ci Żydzi po prostu zebrali swój dobytek, swoje warsztaty, swoje pieniądze i powędrowali na północ, gdzie spotkali ugrofińskie, jak pisze Schipper, plemiona chazarskie i te plemiona dokonały fuzji z Żydami. Tak powstał kaganat chazarski. I teraz pytanie, czy Żydzi w tym obszarze zarządzanym przez Chazarów zajmowali się obrotem pieniężnym i kupiectwem? Tylko nie, zajmowali się głównie rolnictwem. A podstawowymi umiejętnościami, jakie ze sobą przynieśli, była właśnie uprawa roli, bartnictwo, uwaga, to wszystko wiemy, skąd my to wiemy, bo ktoś powie, a bartnictwo, skąd pan wiesz, że bartnictwo? Ze źródeł arabskich, kochani, wiemy to, cytowanych tutaj obficie. Ze źródeł arabskich. Bartnictwem się zajmowali i produkcją jedwabiu. Państwo pamiętacie, jak pisałem w pierwszym tomie Kredytu i Wojny, że król Roger, ten sam, o którym potem Karol Szymanowski napisał swoje dzieło baletowe, tak? Król Roger, dzieło, które jest jakimś gejowskim wodewilem, to był człowiek, który postanowił pozbawić Bizancjum tkaczy i producentów jedwabiu, wszystkich uprowadził i osadził ich na Sycylii. Oni wszyscy byli Żydami. No więc inna grupa z Bizancjum przeniosła się nad Wołgę do stolicy kaganatu chazarskiego, która to stolica wznosiła się na miejscu dzisiejszego Astrachania. W każdym razie współczesny Astrachań to była dawna stolica kaganatu chazarskiego, wielki ośrodek handlowy, wielki ośrodek przemysłowy, który ściągał do siebie kupców z całego świata. No, głównie kupców arabskich, którzy tam przybywali bardzo licznie, no i zostawiali liczne ślady pisane po tych swoich wizytach. Czy rzeczywiście tak było, że państwo Chazarów sięgało aż nad Wisłę i Wartę? Nigdy się tego nie dowiemy, ale pokusa, żeby tak to interpretować i w oparciu o Gumplowicza jest bardzo duża, proszę Państwa, zwłaszcza że wszyscy wskazują nam, mamy 10 złotych, tak, z Mieszkiem Pierwszym. Na tej dziesiątce jest pieniążek, tak? Podobno pierwszy wybity w Polsce denar księcia Mieszka. No ale są tacy, którzy doszukują się na tym pieniążku symboli i liter hebrajskich.
Czym jest dokładnie ten pieniążek, tego nie wiemy. <laughs> Można oczywiście spekulować. No jest to pewien symbol. Ja znowu dostanę po uszach za to, że usiłuję zwalczać różne symbole. No ale proszę Państwa, no, człowiek ma taką naturę, że chce dążyć do prawdy. Jeżeli tam jest coś, czego my nie przyjmujemy do wiadomości, no to lepiej jednak to przyjąć do wiadomości, no bo cóż to za różnica, czy to jest denar Mieszka I, czy to jest denar Mieszka II, jak się upiera nasz kolega Piotr, znawca numizmatów i ikonografii banknotów. Czy to jest jakiś żydowski pieniążek wybity gdzieś przez fałszerza w Pradze, <laughs> czy innym jakimś mieście? Nie wiemy. No, przyjęliśmy jeszcze za towarzysza Gomułki, że to jest denar Mieszka I. Ja tylko chciałem zwrócić Państwa uwagę na taką rzecz, że no, są chyba 2 czy 3 egzemplarze tej monety. Ona jest po prostu wyrżnięta jakimiś tępymi nożyczkami z tej blaszki srebrnej, ale tam widać, że jest cyrklem narysowany, bardzo dokładnym cyrklem, kółeczko, tak? I to kółeczko było tak obrezane, no niechlujnie, więc nie wiemy, z czym mamy do czynienia i kto tym cyrklem ten kształt monety bardzo okrągły zrobił i dlaczego nie można było tej monety po prostu wybić za pomocą jakiejś puncy, no litości, no skoro można było produkować jedwab, to można było <laughs> też chyba mieć taką rurkę o zaostrzonym końcu, która pozwalałaby wybijać monety. Więc istnieje też podejrzenie, że to za towarzysza Gomułki wybito te pieniążki w 60. latach po to, żeby uprawdopodobnić tysiąclecie państwa polskiego. To taki żart, ale mam nadzieję, że łagodny i się nie obrazi. Proszę Państwa, odtworzenie całej historii państwa Chazarów, jej gigantycznego sukcesu gospodarczego i gwałtownego upadku jest niemożliwe. Możliwe jest tylko prześledzenie tego wszystkiego, co nam tu podaje Ignacy Schipper w związku z no, gwałtowną ekspansją tego państwa i jego z interesami, które ono prowadziło ze światem arabskim, bo zostało utrwalone dzięki temu światu arabskiemu. Jeszcze taka anegdota, ponieważ no, osadnictwo żydowskie i kultura rolna prowadzona przez Żydów z Bizancjum i Bliskiego Wschodu na terenach Kaganatu Chazarskiego no, zostawiła wyraźne ślady. Kiedyś Szymon Modzelewski, który już z nami nie współpracuje, opowiadał mi taki żart archeologiczny. Jest na Ukrainie miasto Tripole. I tam wokół tego miasta prowadzone są badania archeologiczne, wydobywa się różne artefakty i one noszą nazwę kultury trypolskiej. I żart jest taki, że ukraiński profesor archeologii z Instytutu w Kijowie bardzo chciał się dowiedzieć, czym jest ta kultura trypolska.
Usiadł nad Dnieprem z wędką i złowił złotą rybkę. I mówi złota rybka do niego, żeby ją puścił, to spełni jej życzenie. I on mówi: wiesz, złota rybko, ja bym się chciał przenieść w czasy kultury trypolskiej i poznać prawdę, czym była ta kultura trypolska i to Trypole. No i zaszumiało, zahuczało, buch. Złota rybka przeniosła go w dawne czasy i idzie polem, idzie, patrzy chatka, a przy chatce jakaś babina i chłop wołem orze to pole. No i ukraiński profesor pyta tego chłopa: człowieku, kim ty jesteś? Jakiej ty jesteś narodowości? A chłop woła do swojej żony: Rebeka, jakiej my jesteśmy narodowości? A ona mówi: Natan, nie wiem, nie mam pojęcia. <laughs> No więc to jest taki żart archeologów, którzy oni sobie opowiadają to gdzieś tam między sobą. Ja Państwu powtarzam, bo to usłyszałem, uważam, że to dość zabawne. Proszę Państwa, no więc władcy chazarscy zajęli duży teren i na tym terenie wprowadzili to, co zagwarantowało im gospodarczy sukces, czyli powszechną swobodę wyznania, jednakowoż ze wskazaniem na judaizm. To znaczy oni sami chodzili do synagogi, reszta mogła chodzić gdzie chciała, byle tylko punktualnie stawiała się do pracy. To jest znany sposób na podniesienie jakości życia. Stosowali go po Chazarach różni inni spryciarze i dochodzili do dobrych wyników. Jednakowoż, proszę Państwa, zawsze przychodził moment kryzysowy. Zawsze przychodził moment kryzysowy i tutaj też ten moment kryzysowy przyszedł. Szczegółów nie znamy, no ale musiał wiązać się z jakimś chwilowym obniżeniem koniunktur, no oraz pojawieniem się wroga. Tym wrogiem byli oczywiście Waregowie, Rurykowicze, czyli dynastia, która osiadła w Kijowie i z Kijowa uczyniła główny ośrodek handlu i kultury na terenach Europy Wschodniej, niszcząc oczywiście stolicę chazarską i dewastując całkowicie państwo chazarskie, a samych Chazarów sprowadzając do roli jakichś tam najemników, którzy służyli książętom kijowskim. No, nastąpiło to w chyba IX albo X wieku. No i od tamtej pory mamy rozkwit Rusi Kijowskiej i otwarcie szlaku między Skandynawią a Bizancjum, czyli możemy też założyć, że Bizancjum w tym procederze maczało palce, czyli szlaku od Waregów do Greków, który został ustanowiony na gruzach państwa chazarskiego. Proszę Państwa, pięknie nam to wszystko z różnymi szczegółami opisuje Ignacy Schipper i to nie jest koniec, bo to jest tylko pierwszy rozdział, Państwu omówiłem, a dalej jest jeszcze fajniej i jeszcze ciekawiej. Bardzo zachęcam do czytania tej książki. Dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.
Proszę Państwa, jeżeli ktoś chce wspomóc nasz kanał, będę wdzięczny za każde zasilenie, dlatego że promocja tych książek kosztuje mnie trochę wysiłku i staram się, żeby Państwu je zareklamować jak najlepiej potrafię. No, wydajemy ich bardzo dużo. Jak Państwo widzicie, ta nasza działalność wydawnicza podąża w różnych kierunkach, bo mamy tutaj pozycję z zakresu historii gospodarczej, wydajemy biografie i żywoty świętych i wydajemy także wspomnienia szlachty polskiej i Polaków zasłużonych dla historii naszego kraju. Naprawdę rozumiem, że wiele osób nie chce kupować książek, albo nie ma miejsca na te książki, albo po prostu uważa, że czas książki minął i książka jako medium się przestarzała. No to postawmy sprawę tak, że zajmujemy się promocją treści takich, których nie promuje nikt poza wydawnictwem Klinika Języka. Jeżeli chce ktoś nas, nie kupując książek, docenić tę naszą działalność i wspomóc, będę bardzo wdzięczny. Numer konta zawsze jest pod każdym nagraniem, można go tam sobie znaleźć, gdzieś jest w opisie, albo na początku tego opisu, albo na końcu. Jeżeli nie macie Państwo ochoty kupować książek, bardzo proszę, wspomóżcie nasz kanał, będzie on coraz lepszy. Ja będę się czuł coraz pewniej i nie będę się musiał zastanawiać, skąd tu wziąć pieniądze na kolejną okładkę tej klasy albo tej klasy, żeby zainteresować inne osoby, które chcą czytać książki, chcą je kupować, do tej naszej promowanej tutaj treści. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.